Dzisiejsze spotkanie zapowiada się niezwykle ciekawie. Witamy Państwa z Arsenal Stadium w północnym Londynie, gdzie nie powinno dzisiaj zabraknąć emocji. Liczą na to wszyscy kibice, z którymi rozmawialiśmy w drodze na stadion. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Emocje związane z rozgrywkami trzy. Wychodzi na pozycję. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Posiadanie piłki teraz Havertz. A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna, proszę Państwa!
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Goal for Arsenal,
Jak zareaguje Real Madryt na stratę bramki?
Rice.
Federico Valverde. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Uwaga, mogą wyrównać! I nie ma wyrównania teraz.
Ależ to była okazja, Tomku, lepszej mogą już w tym meczu nie mieć.
Trossard. Declan Rice przy piłce. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Real Madryt dostaje rzut wolny.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating their wedding anniversary. Congratulations, Mike and Eileen.
Jest komu podać. Pole karne do Mbappé. Tak to powinno się robić w obronie. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. I teraz kibice chcieliby strzału. Może strzelać, uwaga! Dobrze, zablokowany strzał. Rzut rożny dla Arsenalu. Okazja, żeby podwyższyć skromne na razie prowadzenie w tym spotkaniu.
Pole karne, głęboko teraz. Nie najlepsza interwencja w obronie. No jednak nic z tego nie będzie. Havertz ma teraz piłkę. Bukayo Saka! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Daleko dogrywa w pole karne. Arsenal przesuwa ciężar gry pod bramkę rywali. Usiłuje strzelać. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Będziemy teraz mieli wrzut z autu. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Okazja! Mamy bramkę dla Arsenalu! Wspaniale się dziś prezentują rywale w coraz gorszym położeniu.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Goal for Arsenal, number nineteen, Leandro Trossard.
dwa do zera. Gramy dalej. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty. Ładne zejście z piłką ze skrzydła. Mbappé! Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie. Gra wznowiona po przerwie. Real w sytuacji nie do pozazdroszczenia. W pierwszej połowie obrona nie popisała się. Teraz trzeba gonić wynik. Oj, będzie się działo. Oj, zupełnie mu nie wyszło. Mocno, ale i mocno niecelnie.
Trudno, trzeba czekać na kolejną okazję, a o tej jak najszybciej zapomnieć.
White. Arsenal traci piłkę. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Groźnie było. Dobra interwencja. Piłkę z narożnika wykopuje Saka. Wyjaśnił sytuację po tym rzucie rożnym. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Jest Trossard. No i po ataku, dobra interwencja. Rodrigo. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Federico Valverde. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Ale ile można? Obrona się połapała. Wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Zagranie za linię obrony. Niebezpiecznie. No, jednak chorągiewka w górze. Minimalny, spalony.
Naprawdę minimalny. Mogą tu mówić o dużym niefarcie. Trafna decyzja, ale trudno tu kogoś winić.
Zdecydowane wejście teraz. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Mbappé teraz przy piłce. Dobrze, zablokowany strzał. Nie wrzucają, krótkie podanie. Wrzutka do Kyliana Mbappé. Mamy bramkę! Tak, zmniejszają stratę. Teraz będą pewnie starali się pójść za ciosem. Oglądajmy.
I po golu wznowienie od środka boiska. Królewscy złapali oddech, zbliżyli się na jedną bramkę. Ależ go ograł teraz. Federico Valverde. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Teraz będzie niebezpiecznie! Ależ fatalnie się teraz zachował w tej sytuacji sam na sam.
Nie chodzi nawet o to, że tego nie wykorzystał. Huknął mocno i niecelnie, zupełnie bezmyślnie.
Arsenal rozgrywa akcję blisko linii bocznej boiska. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Ale uwaga, jest pod presją. Mamy doliczone dwie minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. Koniec meczu! Po pierwszej kolejce zespół jest zadowolony, bo trzy punkty wywalczone teraz. W